Hej wszystkim, z tej strony Szoren. A dzisiaj się, chciałem powitać was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy breakować coś, e, coś w sumie trochę nietypowego na ten okres czasu, a mianowicie dwa blasterki z Donrussa dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chciałem coś otworzyć koniecznie i akurat padło na to, że było, były w stoku te blasterki. Także powinąłem dwa, dwie sztuki. I co? I będziemy próbować trafić e, wiadomo co. Także e, przechodzimy praktycznie od razu do ripu pierwszego. Co możemy w takim blasterku znaleźć? No mamy dziewięćdziesiąt kart, piętnaście na paczkę, sześć paczek. Dobrze liczę? Dobrze liczę. E, no i cóż, no Donruss jest znany z tego, że posiada jednego z największych chase'ów w soccerze, czyli Kabooma. Jest tu też Night Moves, ale ludzie mniejszą uwagę zwracają na ten, ten case hit. Także mamy w blasterku nasze, mamy orange, mamy pomarańczowe, powiedzmy ekskluzywne paralelki, nienumerowane i e, fioletowe, które są z reguły numerowane do dwudziestu pięciu albo dziewięćdziesięciu dziewięciu, jeśli to jest bazówka. Tutaj mamy całą listę wypisaną, jak mi się uda pokazać. Także szukamy Kabooma, szukamy właśnie Night Movesów, no może, może bardziej te Kabooma i autografów. Także zobaczmy, co nam się uda znaleźć. Szczerze mówiąc, lubię otwierać Donrussa, jest po prostu du- dużo kart. E, wiadomo, wolałbym chyba sobie otworzyć dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Tą najnowszą kolekcję to była dwadzieścia, tak, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. E, ale akurat te były w stoku, tych nigdy nie otwierałem, a lubię otwierać coś nowego. Także padło na te. Także no. Jakby ktoś się umiał doczytać, to tutaj też jest wszystko napisane. Może bez oddsów, bo to Panini chyba nigdy nie, nie dawało dokładnych, e, dokładnych szans na trafienie danej karty.
Także zobaczmy, czy uda mi się wyjąć Kabuma. Mam szczerą nadzieję, jak, jak zawsze. <laughs> Wiadomo. Edson Alvarez, Alessandro Bastoni, Tavares, Mount, może tak będzie lepiej. Nunes, Goncalves, Dybala, <clears throat> Pulisic i mamy kartę e, odwróconą. Jest to Leroy Sané. Jest to nasz Orange nienumerowany. Ale podoba mi się ten paralel, taki glitter. Całkiem spoko. Mamy optiki. To w sumie to w sumie tą samą. Colwill, Mus-, Musiala. Mamy e, Garnacho Rookie. To jest całkiem spoko. Odłożymy. E, Magnon e, z dziewięćdziesiątego drugiego design. E, dobra. E, Young, Zero Gravity i Peach Kings Patrick Schick. Ten insert też mi się fajnie podoba z tego roku. Całkiem spoko. Także tak wygląda mniej więcej saszetka. No, są te saszetki doładowane tymi insertami i tak dalej, także z tego powodu Donruss jest całkiem spoko. No, mamy yy, yy, Orange Ice, czyli Optic kartę. Saka, Martin, Lukaku. Jednak tak będzie lepiej. Mendes, Gundogan, Grimaldo, Daniel James, Vlahović i mamy naszą kartę Optic. Jest to Nuno Mendes, Orange Ice. Tak jak mówiłem, nie jest numerowana w żaden sposób, ale ek-, ekskluzywna dla blasterka. Całkiem, całkiem spoko, całkiem ładna. Kostic Optic. O, Garnacho Rookie Optic tym razem. Całkiem fajnie, bo Garnacho jest jednak dalej chyba jednym z większych, z większych chase'ów w tym, w tym roku.
Alexandropoulos, Alex Morgan Net Marvels, The Rookies Gabriel Veron i Malacia Rookie Kings. No może Julian Alvarez też jest e, powiedzmy, no na pewno i tą dwójkę e, się chase'owało w tym roku. Garnacho i Alvareza. Obaj już e, w innym klubie niż wtedy, kiedy dostali tą kartę. Te bazówki. Rice. Mamy Mbappe. Base. Lautaro. Postaram się teraz trochę szybciej te bazówki odkrywać. Valverde, Swanson, Trincao. No, mamy Taremiego. Rookie, Orange. Spoko. Sofia Smith. Taremi, tym razem Optic. Calvin Bassey, czy Bassey, Rookie, Rated Rookie. Elyounoussi, tak mi się wydaje, że tak się to czyta, z dziewięćdziesiątego drugiego. Mendy, Zero Gravity i Peach Kings Benzema. Donruss zawsze spoko. Zawsze jak, jak ktoś po prostu chce sobie dużo pootwierać, e, dużo sasz-, e, kart w saszetek, kart w saszetce, e, to Donruss jest całkiem spoko opcją. Molina, Coufal, Gu-, Guardado, Barella, Palhinha, Spinazzola, Sancho, Olmo i mamy dla Chelsea, to jest Holo, Optic Holo, Reece James. Całkiem fajnie. Falcao, Optic, Tomori Optic, Borges, Rated Rookie, Craftsman Berghuis, kleją te karty. Hugo Lloris, Elite Series i Shaq Moore The Rookie. Z The Rookies. No trochę, może trochę szybciej, chociaż to są tylko dwa blasterki, to tak ten film nie będzie trwał więcej niż dwadzieścia minut, mi się wydaje. A mam.
Varane, Griezmann, Hee-chan Hwang, Guendouzi, Coman, Rensch, Haaland, Milinkovic-Savic, mamy Carlosa Solera, Orange, Tyler Adams, Sane, Malacia, Rookie, Rated Rookie, całkiem spoko. Net Marvels Haaland, fajna karta. Hoffman i Zalewski Rookie, też bardzo fajnie. O, mam sobie kamerkę. Ostatnia paczka, saszetka w pierwszym blasterku. No, wiadomo, fajny rypa, fajny rip, ale hitów w tym Donrusie czasami jak nie ma, tak nie ma. Tak, taki, taki bywa <laughs> los Donrusa. Z kolegami, jak ripowaliśmy powiedzmy blasterki z najnowszego Donrusa, który wyszedł pół roku temu już, w momencie nagrywania tego filmu, to e, zripowaliśmy sześć blasterków, e, z żadnej karty z limitem, żadnej karty e, z autografem, no więc tak. Donrus, Pepe Gueye, Olympique Marsylia, Orange Rated Rookie, Optic, całkiem spoko karta, no ale no, zawodnik już nie topowy. Saliba Rookie też może być całkiem spoko. Zapomniałem, że miał, miał rookie kartę w tym sezonie. Hernandez, Joe Scally i Pepe Gueye. The Rookies. Także tak by wyglądał nasz pierwszy blasterek. Mamy Orange Ice Rookie, Gueye, Malacia Rookie, Carlos Soler Orange, Optic Holo Reece James, Orange Taremi Rookie, Nuno Mendes Orange Ice i Orange Sané. Więc <clears throat> dużo insertów, dużo base z tych paczek, a nie za dużo powiedzmy ciekawych rzeczy. Ale dlatego kupiłem jeszcze jednego, bo ja wierzę, albo chcę wierzyć w coś ciekawego.
Także zobaczmy, czy, czy z tego drugiego uda się coś wyciągnąć ciekawszego niż po prostu paralelki nienumerowane i jakieś ciekawsze rukas, rukasy base. Zobaczmy. Trochę przesunę bardziej. O, mamy na początku Alvareza rookie. Tak jak wspominałem. Jeden z chase'ów. Enzo Fernandez rookie również powiedzmy jest spoko. Soucek, Lozano, Martinez, Milinkovic-Savic, którego już dzisiaj widzieliśmy. Pierwsza powtórka chyba. Albo tam wcześniej była może, nie wiem. Enzo Fernandez. Także to jest rookie. Rookie Orange. Całkiem fajnie. Także może być, być może to jest naj, najlepsza nasza karta dotychczas. David Neres, Lautaro Martinez, Optic, Kevin Alvarez Rookie, Kostic, Barella i Calhanoglu w insertach. Kto wie, kto wie. I tak ten design w tym roku wydaje mi się bardzo spoko. Ten dwa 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 trzy. Muller, Van Dijk, Lewandowski, <clears throat> Goretzka, Havertz, Suarez, niestety nie ten, o którym myślisz, Dest, Ugarte i mamy Rated Rookie, Orange Ice. Uuu, no proszę. Enzo Fernandez Rated Rookie Orange Ice. Całkiem, całkiem nieźle, całkiem niezły traf. Nienumerowany, jak to Orange Ice, ale to jest chyba pierwsza karta, która zasługuje na sleeve'a. Wijnald, Palhinha, Aslani Rookie, Vlahović, Sergiej Milinković-Savić i Dembele w insercie. Także Proszę bardzo. Mamy coś ciekawszego, chociaż no wiadomo, nie jest to ani autograf, ani tak, ani tak dalej, ale eh, zawsze jest coś, eh, z czego można się cieszyć. Bo Optic, Rated Rookie, Enzo Fernandez, całkiem spoko. Całkiem spoko sprawa. Saka, Martin, Lukaku, Nuno Mendes, Gundogan, De Bruyne, Grimaldo, James, Hirving, Lozano, odwrócony, Orange. No, mamy Enzo Fernandeza znowu, tym razem w wersji Optic i Juliana Alvareza, Rated Rookie, Taremi, Abraham i Haji Wright. Całkiem ok, ta paczka. To mam nadzieję zobaczyć coś numerowanego, coś ciekawego. Trzy paczki. Większych szans nie ma, ale marzyć będę do końca, <laughs> że tak powiem. Funk, Foden, Ostigard, Otavio, Mitrovic, Girma, Diaz. Mamy. O, to też jest niezły, niezły hit. Julian Alvarez, Orange Rookie Card. Także też sobie zaraz go osliwujemy. Griezmann, Bale, Optic, Hlozek, Fati, Craftsman, Young i Salukic, Sasa Lukic w insercie. Także no całkiem spoko blasterek, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o takie rukas, jeśli chodzi o paralele e, rookie, to całkiem ładnie sypie. Ale wiadomo, chciałoby się coś więcej.
Klaus, Loris, Di Maria, McAllister, Zima, okay. Milenkovic, Rodman, Borre i mamy kartę odwróconą. Siup. Lautaro Martinez, całkiem ok. Rapinoe, Correa, Malacia Rookie, Berge, Sané i Sule w insertach. Last Pack Magic. Kto wie? Tak jak mówię, wierzyć można do końca. Molina, Coufal, Kufal, Cuadrado, Barella, Palhinha, Trincao, Spinazzola, Sancho. I kolejna karta odwrócona tym razem w tą stronę. Brendan Aaronson. Także chyba R I P. Chyba niestety koniec marzeń. Taylor, e, Kenneth Taylor, Souček, Rico Lewis, Ter Stegen, Jorginho i Koulibaly. Także to by było na tyle z tego ripu. Co prawda dostaliśmy dwóch ciekawych rukasów. Enzo Fernandez, Rated Rookie, Orange Ice i Julian Alvarez, Rookie Card Orange. Także całkiem nieźle. No i mam też tonę base'u. Także te wszystkie karty pewnie pojawią się na sprzedaż. Jakby ktoś był zainteresowany, link w opisie do profilu na Vinted. No i tam Lautaro Martinez, Lozano powiedzmy, jakby ktoś, ja tam lubię Lozano, jest całkiem spoko. Enzo Fernandez rookie, Orange Ice, w sumie tego też powinienem w sumie, jak tych dwóch e, zasliwowałem, to tego też powinienem. Także no, tak by to wyglądało w tym drugim blasterku. Nie udało, nie udało nam się trafić albo Kabuma, albo Autosa, ale taki rip raz na jakiś czas całkiem spoko. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnym breaku. Cześć!